Stoi krowa. Tą piosenkę akurat śpiewam 20 maja zeszłego roku w sali kongresowej w Warszawie. Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo jest pełna mleka, biegnie do niej Macieja. Drogą jedzie dyskoteka, jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarocy, niebieska czapeczka, czy wokół pałeczka. Życie sobie za przypadki, jadą sobie za rogatki, staną sobie gdzieś suwara, w płocie dziura, jaka szmara, licznik już notuje, wszystko rejestruje, wszelkie przekroczenia czeka na jelenia. Hej, siup malutka, zrobimy krasnoludka, a jak się uda, zrobimy wielkoluda. Jechał sobie powiem szczerze, poborowy na rowerze, mijał lasy, czarne chmury, jechał szybko, było z góry, zakręty stali, rower mu zabrali, chłopcy już się cieszą, a żołnierz idzie pieszo. Jesteście Zakopane? Jechał sobie od Zakopanego młody ślicznie dzielnicowy na motorze, do wilu na wycieczce po cywilu, też go mają chłopcy, chłopcy radarocy, dostrzegli go za las, zapłacił górala. A gdy już się zwierzę miało, to się wtedy okazało, że to nie są policjanci, że to byli przebierańcy, czasów nie na chwilę. Błędy się zaczyna, coraz więcej przebierańców, coraz trudniej o oryginał. Jeszcze się nasuwa, błędy wariant drugi. Kupię se lizaka, szybko spłacę długi. A teraz kolejna piosenka dla par zakochanych narzeczeńskich. 14 lutego zawsze co roku jest Światowy Dzień Zakochanych. Piosenka dla zakochanych. Nie wiem, jak zatrzymać wiatr, kto obraca to świat, po co deszcz łzy padają często z nieba. Ale wiem, gdzie się śpi, ma na imię tak jak ty, twoje oczy, usta twoje ciepłe dłonie, które nagle się skryć. Nie wiem, dokąd płynie czas, skąd na niebie tyle gwiazd. Nie za co by mógł ci wyznać to, co czuję. Ale wiem, gdzie się śpi, ma na imię tak jak ty, tylko po to, by mógł rzucić ci do dłonie. No to tobie tak ty i ja pójdę z tobą pod rękę, śpiewając piosenkę, ty i ja. Więcej nam nie potrzeba do szczęścia, do nieba, ty i ja. Takie proste dwa słowa, a znaczą tak wiele, ty i ja. Roża rzucam na dwojgu, rzucają do szczęścia gorące. Spójrzcie, spada kwiatu deszcz, słychać w górach ciepły śmiech, płyną chmury jak żurawi klucz na niebie.
Świat się kręci wokół nas, przy mej twarzy twoja twarz. Tyle szczęścia na nas, dobry los, na nas. Gdy wiatr piosenki nam grał, ty i ja pójdę z tobą pod rękę, śpiewając piosenkę, ty i ja. Więcej nam nie potrzeba do szczęścia, do nieba, ty i ja. Takie proste dwa słowa, a znaczą tak wiele, ty i ja. Więcej nam nie potrzeba do szczęścia, do nieba, ty i ja. Takie proste, proszę, dziękuję bardzo, proszę. Takie proste dwa słowa, a znaczą tak wiele, ty i ja. No zarzuca na dwojgu, rzucają na szczęścia gorące. No, że tu jest Polska, choć na końcu Polski, to jesteś na południu. Zaśpiewam piosenkę, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Chyba każdy ją zna. Zespół Bajerków. Wieczorem, wieczorem, kiedy gwiazdy mocno śnią. Wieczorem, wieczorem,
Nagrywaj za mnie to.
zaśpiewajmy razem sam, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, hej, hej, bawmy się w Zakopane, hej, hej, śmiejmy się, hej, hej, bawmy się, hej, hej, śmiejmy się, a nocą, kiedy do domu wróci spać, a nocą, każdy ma szczęśliwy sen, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, hej, hej, bawmy się. Hej, hej, śmiejmy się w Zakopane, hej, hej, bawmy się. Hej, hej, śmiejmy się, a rano, kiedy słońce jeszcze śpi, to wtedy zaśpiewajmy ja i ty, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, hej, hej, bawmy się Zakopane. Hej, hej, śmiejmy się, Hej, hej, bawmy się, hej, hej, śmiejmy się, a kiedy z Polski wyruszysz wen, to wtedy po latach rozpoznamy się, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Hej, hej, bawmy się, hej, hej, śmiejmy się, hej, hej, bawmy się, hej, hej, śmiejmy się. Mam nadzieję, że wszyscy się tutaj dobrze czują w naszym mieście Zakopanem. Można mnie spotkać w różnych miastach i całej Polski, gdzie biegam na boso od marca do końca listopada prawie biegam. Laura Szansy na sukces sezon 2003 na 4 i 2010. Więcej informacji o mnie na portalach Nasza Klasa, wpisując bosy biegacz, a tak samo na Facebooku wpisując imię i nazwiska Paweł Mej. Można mnie znać w goglach bosy biegacz Paweł Mej albo boso tyłem, bo jako jedyny 28 marca zeszłego roku przebiegłem dystans 21 km na boso tyłem właśnie. Oczywiście każdy może zobaczyć i każdy może zobaczyć relację z dzisiejszego wydarzenia. Co śpiewam? I zaśpiewam piosenkę. Jeszcze raz zaśpiewam piosenkę, którą śpiewałem w sali kongresowej 20 maja zeszłego roku 2000 zeszłego roku śpiewałem. W sali kongresowej śpiewałem na boso, jako jedyny śpiewałem. Ktoś jak mi się dobrze czuje na siłach, może być w szansie na sukces. Eliminacje są w Poznaniu w najbliższą niedzielę. Zapraszam na nich. Też będę zaśpiewał piosenkę, którą śpiewam. Ta na polu stoi krowa, cierpi, bo jest pełna mleka, biegnie do niej maciło. Drogą jedzie dyskoteka, jadą, jadą chłopcy, chłopcy rada rozy, niebieska czapeczka, przy boku pałeczka. Życie sobie za przypadki, jadą sobie za rogat, staną sobie gdzieś w suwarach, w płocie dziura jakaś mała, licznik już notuje, wszystko rejestruje, czeka czeka, czeka na jelenia. Hej, siup malutka, zrobimy krasnoludka, a jak się uda, zrobimy wielkoluda. Jechał sobie raz księgowy robotników, wiózł wypłatę, chociaż pracy był zdrowy. Też zakroczy mały kwiatek, Jurko mają chłopcy, chłopcy radarocy, nie zapłacił 300 euro, bo to był artysta, tak jak ja. Jechał sobie, powiem szczerze, poborowy na rowerze, mijał lasy, czarne chmury, jechał szybko, było z góry. Czy samochód? Zakrętem stali, rower mu zabrali, chłopcy już się cieszą, a żołnierz ci je mieszał. Hej, siup malutka, zrobimy krasnoludka, a jak się uda, zrobimy wielkoluda. Proszę, dziękuję. Jechał sobie od Zakopanego młody ślicznie dzielnicą na motorze telewizu, na wycieczce po cywilu też go mają chłopcy, chłopcy radarocy, doszedli go zaraz, zapłacił czym? Góralką.
A gdy już się zmierza miało, to się wtedy okazało, że to nie są policjanci, że to byli przebierańcy. Czas już nie na finał, błędy się zaczyna, coraz więcej przebierańców, zatrudnię o oryginał. Jeszcze się nasuwasz, błędy wariant drugi, kupię se lizaka, szybko spłacę długi. A wiesz, jaki jest najmocniejszy mięsień kobiety? No, to bo nad konika. A może jestem sam. No, a kiedy się najwięcej teoretycznie dzieci rodzi? No, wiadomo, że w dziewiątym miesiącu, prawda? No, a ile jest to zakrętów w Polsce? No dwa, w prawo i w lewo. Tak? A dlaczego sroga siada na czubku drzewa?
Dlaczego?
A co, wyżej może? No. A ile to jest półtora i półtora?
No ile?
Cały tor. Dobrze powiedziałem. Dobra, może zaśpiewać jeszcze jedną piosenkę przed przerwą.
Tak jest.
Może muszę zrobić. I... O! Trochę są małe dzieci, ale to nic. Z przymrużeniem oka zaśpiewam tą piosenkę dla dorosłych. Posłuchajcie, na ludową nutę zaśpiewam piosenkę. Szła dzieweczka, o dzięki ci bardzo, czekaj, obrazek ci dam jeszcze, proszę. Szła dzieweczka do laseczka, był upalny dzień. Dla dorosłych piosenka. Był upalny dzień, był upalny dzień, napotkała myśliweczka, rozebrała się do naga, rozebrała się do naga, rozebrała się. Dziewczyce powiało, łoho, ho, ho, majteczki, kropeczki, łoho, ho, ho, tam byli chłopaki, łoho, ho, ho, a mnie chciał stop ptaszek, łoho, ho. Dziewczyce powiało, łoho, ho, ho, majteczki, kropeczki, łoho, ho, ho, tam byli chłopaki, łoho, ho, ho, a mnie chciał stop ptaszek, łoho, ho. O mój miły myśliweczku, gdzie jestem już naga, jestem już naga, jestem już naga, pokażę ci małą piczkę, ale se smagam, ale se smagam, ale se smagam, dziewczyce powiało, łoho, ho, ho, majteczki, kropeczki, łoho, ho, dziękuję bardzo, tam byli chłopaki, łoho, ho, a nie chciał stop ptaszek, łoho, ho, ho, dziewczyce powiało, łoho, ho, ho, majteczki, kropeczki, łoho, ho, ho, tam byli chłopaki, łoho, ho, ho, a mnie chciał stop ptaszek, łoho, ho. O mój miły myśliwek, jestem już naga, jestem już naga, jestem już naga, zrobię ci ciepłego loda, ale już go wylizałam, ale go wylizałam, wylizałam już. Dziewczynce to biało, łoho, ho, ho, majteczki, kropeczki, łoho, ho, ho, tam byli chłopaki, łoho, ho, ho, a mnie wciąż są patyk, łoho, dziewczynce powiało, łoho, ho, ho, majteczki, kropeczki, łoho, ho, ho, tam byli chłopaki, łoho, ho, a mnie wciąż są ptaszek, łoho, ho, ho.
Jeszcze jedna piosenka na zakończenie. Ostatnia piosenka, którą zaśpiewam. Piosenka, bo jesteśmy ponad w górach, Zakopane. To piosenka, chyba jakaś góralska by się przydała. Hej, bystra woda, bystra wodicka, pytała dziecię Janicka. Hej, dziecię leśny, blisko zielony, kamu Janicek łomilony. Hej, powiadali, hej, hej, Janicka parowali. Hej, parowali, do orawiany, hej, za łowiecki, za barany. Hej, do, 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 łackalny tatek, hej, posisuje, holny wiotek. Hej, posisuje, hej, cicka idą, hej, po dolinach chłopce idą. A tak powiem tym, co tam oglądałem po drugiej stronie mi materiału, że mogą pisać różne komentarze na mój temat, oczywiście pod tym filmem. I możecie mnie znaleźć wszędzie na różnych stronach internetowych. Ja już przypominam. Na portal Nasza Klasa Bosy Biegacz, na YouTubie. Tak samo Bosy Biegacz i na Facebooku Paweł Mej. I jeszcze możecie zajrzeć na moją stronę internetową www.bosybiegacz.mojabochnia.pl. Dziękuję bardzo.